Dzień dobry, witam wszystkich miłośników pojazdów elektrycznych. Znajdujemy się w Nakle nad Notecią w salonie firmowym firmy SARINI. Jak zapewne wiecie, nasze pojazdy dzielimy na dwie podstawowe grupy. Na pojazdy, które wymagają posiadania prawa jazdy oraz pojazdy, które nie wymagają posiadania prawa jazdy. Oczywiście wszystko znajdziecie na www.sarini.pl. Co miesiąc ogłaszamy promocje na nasze pojazdy. Z uwagi na bardzo szeroki asortyment naszych pojazdów, nasze pojazdy różnią się od siebie wielkością, mocą silnika, pojemnością baterii, wyglądem zewnętrznym. Tych cech jest naprawdę sporo. Co miesiąc ogłaszamy dla Was specjalne promocje, ale w tym miesiącu będzie troszkę inaczej. Cały czas nasze promocje, nasze informacje dotyczące SARINI pojawiały się na naszym firmowym koncie YouTube'a, na koncie Salon Dwa Kółka. Ale od tego miesiąca wszystkie informacje dotyczące SARINI, dotyczące pojazdów elektrycznych będą publikowane na naszym nowym kanale na YouTubie o nazwie SARINI. I właśnie w tym momencie jest publikowany już nowy materiał dotyczący promocji na listopad 2025. Wystarczy kliknąć w ten link i będziecie już na naszym nowym kanale na YouTubie. Bardzo, bardzo dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Dla tych, którzy interesują się kładami, motocyklami, skuterami, zapraszamy do śledzenia naszego kanału Salon Dwa Kółka, a wszystkich tych, którzy interesują się SARINI i pojazdami elektrycznymi, zapraszamy na nasz nowy kanał SARINI.